Mm, dobra, strzelę, czy nie masz odmy.
Nie, nie mam, nie mam chyba ran dużo. Mam ciężar na postrzał nacięta, dobra.
Towarzysz, towarzysz!
Zawsze mnie
Towarzysz, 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 Malatia, do odbiór, odbiór, towarzysz!
Szefie radio gada.
Umie ktoś po rusku? Umie ktoś po rusku?
Kurwa, kastel nie odchodzi.
No musiałem, żeby przeszedł.
Jak ktoś umie, to mu odpowiedzcie.
Który pojazd?
Nie wiem.
Ten tutaj.
Najpewniej pick-up.
Tu, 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 tu.
Z Orelem, towarzysz.
Ten pojazd.
Już. Как я понял?
Что ty, что ty?
Это нормально.
Jaka kurwa normalna?
Jakieś typowe nazwisko rosyjskie podaj. Nie, Matonow kurwa.
Towarzysz, wysyłamy do was wodnika.
Это Антонов.
Towarzysz, wysyłamy do was wodnika z Orelem.
Powtarzаю.
Co kurwa wysyłają?
Wysyłamy do was pojazd opancerzony z jednostką specjalną.
Ej, Drzewisz szatan leży kurwa na piętrze, nieprzytomny.
Orel.
Понял.
No powiedz im, że niepotrzebne.
Wicuś, Drzewisz szatan leży na...
Już idę się nim zająć. Tylko dam pięćset
Dobra, spoko, wstał już.
Dowódca wysyłałem na to jakiś pojazd specjalną jednostką.
Dowódca pojazd opancerzony jedzie. Łatamy rany i się stąd zwijamy.
Potwierdzam.
Genialne umiejętności rosyjskiego Ugli, naprawdę.
Agni nie za dobrze umie ten rosyjski.
Bardzo.
Kurwa, nie, nie umiesz takiej mediacji, nie? Wysyłamy, dobra, dobra, wysyłajcie.
No co miałem powiedzieć, że nie wysyłam?
No tak!
No trzeba mu powiedzieć, że nic niepotrzebny jest.
Aż tak dobrze rosyjskiego nie znam.
Dobra chłopaki, mamy bronić tego miejsca, czekamy na nasz oddział, więc e, rozstawcie sobie dookoła tego posterunku e, okopy i czekamy na ten pojazd.
Kogo melduję, że jakby coś jestem na samej górze wieży. Jako robię.
Dobra, no to będzie był.
Przyjął. E, słyszeliście, nasi jadą technikalem i opancerzonym, nie strzelać.
O, sorry.
No coś przeciw bólom.
Takie małe kopie kopie.
Od której strony będziecie podjeżdżać? Rudy?
A to Rudy jest.
Nie, oni nazywają się Rudy.
Aha.
Oni pewnie podjadą z ten.
Chłopaki, jak od West będą podjeżdżać trzy pojazdy, nie strzelajcie, to jadą nasi.
Przyjął. Psy jadą.
To może jechać ten pojazd opancerzony, bo mówili, że jadzie pojazd i jakiś inny samochód.
To może my się ostawimy tym pojazdem opancerzonym. Co tutaj mamy?
Northeast, North...
Northeast,
Niech się wyrzutnia przygotuje.
Mi się wydaje, że po prostu on będzie z Northeast jechał, no. Northeast, niech e, przygotują się wyrzut.
Jedzie, jedzie. Mogę.
Rozwalcie to, rozwalcie to, rozwalcie to.
Baglas, baglas, baglas!
Zajebiście.
Przepraszam.
Wysie...
O kurwa, dostałem. Ja tu śmigam.
Kogo?
Puśćcie mnie do środka.
W budynku jestem.
A nie, jednak nie.
Nie wiem, czy ogarniacie, tą jednorazową ściągnęliśmy na, na siebie uwagę całego regionu. Musimy teraz uważać.
Całe Chiny wiedzą, że tu jesteśmy.
Jednorazówka.